Cześć, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj po prostu łatwizna, ale ta łatwizna nie dla każdego musi być zrozumiała, więc ten, kto już trochę gotuje, wydaje mu się, że to jest co tam wielkiego sos chrzanowy do jajek i jajka, albo sos chrzanowy do białej kiełbasy, bo też się może doskonale nadawać, nawet na święta możecie to zrobić. No i wydaje się, że co wielkiego zrobić, ale ja Wam pokażę krok po kroczku, wszystko elegancko, a tak naprawdę ten sos chrzanowy robię na prośbę widza mojego kanału, bo dogadaliśmy się na Facebooku, że dobrze byłoby zrobić właśnie prosty, ale jednak smaczny i krok po kroku wytłumaczony sos chrzanowy, więc do dzieła nie przeciągajmy, bo to jest szybki przepis. W tym wydaniu ten sosik zrobimy jako danie jarskie, czyli postne. Tutaj mamy jaja, moglibyśmy tak samo sparzyć sobie kiełbaskę białą, byłby doskonały właśnie do niej. No i co jeszcze? Oczywiście, zobaczcie, chrzan, dwie łyżki ostrego chrzanu, trochę mąki, trochę masła, wszystko podane jest w składnikach. Sól, pieprz biały do smaku, szczypta, szczypeńka dosłownie cukru, mleko, no i jeszcze bulion. Bulion oczywiście naszej własnej produkcji, ale jak ktoś chce, to może użyć też kostkę. No i tutaj mamy oczywiście koper do smaku, a jak ktoś lubi jeszcze pietruszkę, to może sobie też ładnie go tam przyozdobić i dosmakować. I działamy szybciutko, bo ten sosik robi się bardzo krótko i obiad może być nawet w pół godzinki. Włączyłem jajka do gotowania. I niestety w tym miejscu znowu muszę Wam pozawracać trochę głowę. Słuchajcie, jak gotować jajka, żeby były piękne, niezielone w środku, wyglądały świeżuteńko i nie pękały nam w gotowaniu. No i jedni mówią tak, drudzy tak, a moja metoda jest bardzo fajna, czasami coś pęknie, ale naprawdę niedużo. Więc tak, na zimną wodę wkładamy jaja, tak jak widzieliście, podpalamy gaz, zagotowujemy do wrzenia to wszystko tylko i wyłączamy, ustawiamy sobie jakiś timer w telefonie, może jakiś minutnik na dziesięć minut, dziesięć minut, jedenaście góra, stoją we wrzątku, a później schładzamy je zimną wodą i są fantastyczne, zawsze piękne, żółte, bardzo smaczne. Jaja już się zagotowują, włączyłem też ziemniaki, no i podpalam gaz pod garnkiem, gdzie będziemy robić ten nasz najważniejszy składnik, czyli sosik. Wrzucamy masełko, musi się dobrze roztopić. Naszykujcie sobie też mikser ze zwykłymi łopatkami. No masło już sobie skwierczy, rozgrzało się, więc sypuję tutaj mąkę. Przesmażam ją chwilę na tym maśle, robię taką zasmażkę, słuchajcie. Niech ona się leciuteńko, naprawdę leciuteńko tylko przysłomkuje, że się tak wyrażę. Nie możemy jej przypalić, bo byłoby źle. Gdyby coś nie tak było, to zostawcie na chwilę, tak jak ja to robię. Chodzi na przykład o tą chwilę, kiedy zadzwoni telefon lub coś takiego. No i wlewamy bulion, lekko kręcąc już mikserem.
I cały czas tutaj, słuchajcie, gotujemy sobie pięknie. Zaraz ta mąka nam się tutaj rozgotowuje i strasznie szybko się zagęszcza. Zobaczcie, już jest gęste. I dlatego teraz właśnie musimy mieć przygotowane mleczko. Mleczko w butelce, a nie jakaś tam szczególna miara, bo nigdy tak naprawdę nie wiemy, kiedy nam ten sosik już będzie na tyle rzadki, żebyśmy mogli y, przestać dolewać tego mleka lub byłby za gęsty, gdybym to mleko wlał w zbyt małej ilości. Więc tak sobie delikatnie mieszamy, żeby nie chlapało i małymi porcjami dolewamy mleka. Musicie oglądać cały ten proces, jeżeli chcecie zobaczyć dobry sos beszamelowy, jak się robi. No, nasz będzie z chrzanem oczywiście, ale podobnie można zrobić beszamelowy do lasagne, czy do rybki jakiejś. Tutaj trzeba być ostrożnym, żeby nie przedobrzyć z ilością mleka, bo będzie nam za rzadki ten sosik, a tak to zobaczcie, on jest piękny, gładziutki, będzie bardzo, bardzo smaczny dzięki temu. Jeszcze odrobinkę. Dobra, może być już koniec. Teraz właśnie wrzucę chrzan. Tak. Wszystko się cudownie wymiesza. Zgaszę na chwilę ogień. Chodzi o to, żeby można było trochę ten proces przerwać gotowania, żebym mógł doprawić całość białym pieprzem na początek. Dosłownie szczyptą cukru. Wymieszam go, zobaczę jak teraz wygląda jego konsystencja. O, jest doskonały, jedwabisty i bardzo dobrze się tutaj nam komponuje. Nie będziemy już tego więcej gotować. Spróbujemy go. I mam tu na łyżce cudowny, prawie jak budyń, ten nasz sosik. I spróbuję, czy chrzanu jest wystarczająco dużo i czy jest na tyle słony, żeby już się nadawał do jedzenia. Mm. Nie jest zbyt słony, trzeba dosolić, bo tylko bulion jest słony. Ja w ogóle tego jeszcze nie soliłem. Nie jest zbyt ostry też, czyli dopieprzę troszkę. I nie jest zbyt mocno chrzanowaty, więc dorzucę chrzanu. Tutaj musicie uwierzyć mi na słowo, że nie dobierzemy dokładnie ilości składników, bo każdy ma swój własny smak. No i trzeba troszeczkę eksperymentować po drodze. Po prostu spróbujcie i będzie ok. Więc jeszcze dobra łycha chrzanu, pieprzu białego, no i śmiało takie pół łyżeczki, nawet może troszeczkę więcej, płaska łyżeczka soli. Muszę teraz to nieco podgotować. Oczywiście jednocześnie miksując. Jeszcze odrobinkę doleję mleczka, żeby nie było za gęste. Dobra. Pozostała nam tylko jeszcze jedna sprawa, czyli szybciutko na większe takie części pokroić koperek i wrzucimy go do sosiku. Tego już nie gotujemy, tylko wymieszamy delikatnie.
Ho, ho, cudownie! Moi drodzy, chcieliśmy prostego dania, no i mamy. Zobaczcie, tutaj pokażę wam jajka, jak się pięknie ugotowały. Mówiłem, że będą cudowne, żółte, piękne. No i sosik jest przepyszny. Próbowaliśmy go. No i ziemniaczki do tego, koperek oczywiście. Bardzo pyszne, dobre, postne danie i szybkie. Muszę wam powiedzieć, żebyście oglądali moje filmy na YouTubie. Zobaczcie też, co mam do powiedzenia na Facebooku. Tam można znaleźć różne zdjęcia, samemu coś wkleić. Może szukajcie mojej strony internetowej środa gotuje kropka p l. Środa Gotuje, tak ma być. Cześć!